Wigilia rozpoczyna święta Bożego Narodzenia.
Zasiedli przy wigilijnym stole, by przełamać się opłatkiem, spędzić wspólnie czas i pośpiewać kolędy. W Tułowickim Ośrodku Kultury zorganizowano wigilię dla osób samotnych i będących w potrzebie.
Dla nich to jest no, wielka radość. Chociaż potem może nie jeden już nie siedzi przy stole wigilijnym, może w samotności, ale to dzisiejsze spotkanie to już jest dla nich ta największa radość tego roku.
Przygotowaliśmy siedemdziesiąt miejsc. To przede wszystkim walka z samotnością i chęć spotkania się, stworzenie miejsca, gdzie każdy może tutaj usiąść i spędzić ten okres przedświąteczny razem z nami.
Tradycyjne spotkanie wigilijne powróciło po trzech latach przerwy związanej z pandemią. To wyjątkowa chwila dla wszystkich jej uczestników.
Ta magia świąt Bożego Narodzenia, spotykanie się pokoleń już pod tą choinką, te potrawy, to jest kategoria bezcenna, na które czekamy cały rok.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Święta Bożego Narodzenia są najpiękniejszym momentem w ciągu roku. Wigilia jednoczy nas przy wspólnym stole.
Dla nas, osób samotnych, to jest naprawdę taka odskocznia, taka radość jakaś. Naprawdę bardzo miłe. Także nie zapominają o nas, emerytkach.
Gdzie się spotykają, mogą porozmawiać. Łezkę na pewno uronią ci, którzy są całkiem samotni, nie? No bo my sami jesteśmy, ale przyjeżdżają do nas dzieci, wnuki, także <laughs> sama Wigilia nie jest taka smutna, ale nie.
Wigilia jest tradycją, dlatego że jest dużo potraw, rodzina się zjeżdża.
Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Dzieci ze szkoły podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Tułowicach przedstawiły na tę okazję wyjątkowe jasełka.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana.